Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w tak licznym gronie. Ja nazywam się Katarzyna Dudzic i miałam okazję nie tylko poprowadzić parę spotkań tutaj z Państwem ze słowackimi pisarzami, ale również mam to szczęście, że jestem tłumaczką prozy Jarosława Rudiša w Polsce. <laughs> Zanim jeszcze przejdę do autora, to może powiem, o co chodzi z tym termosem, który tutaj stoi. Otóż termos musieliśmy kupić na żurek. Nie wiem, czy Państwo czytali jakiekolwiek wywiady z autorem, ale jest to już stosunkowo znana rzecz w Polsce, że Jaroslav Rudiš jest absolutnie największym fanem polskiego żurka na południe od rzeki Odry, na południe od Karkonoszy.
To je pravda, tady to. No, to není vtip. Dzień dobry, dobrý večer, ahoj, cześć. Já jsem opět moc rád ve Wrocławi, jsem chtěl říct, po 2 letech tady v Mediatece.
Dzień dobry, dobry wieczór, cześć. Cieszę się, że znów po 2 latach jestem we Wrocławiu i to z tym termosem i tym żurkiem to nie jest żart.
To není žádný. A kromě toho, ty termosky, teda, to je nová, tak tady je nová knížka, která vyšla letos polsky. Minule jsme tady představovali vlastně můj román Grand Hotel před 2 lety, teďka Konec spánku v Helsinkách, tak třeba za 2 roky by zase mohla být nějaká pověść. Tak o mně, to bych byl moc rád.
A nie tylko termos tutaj, który stoi, jest nowy. Nowa jest też książka Koniec smaku w Helsinkach, nowa na polskim rynku. 2 lata temu, kiedy tutaj byłem we Wrocławiu, jako gość tego samego festiwalu, promowaliśmy moją poprzednią powieść Grand Hotel. Więc za jakieś kolejne 2 lata mogłaby wyjść kolejna powieść. Ja już wiem, jaka to jest powieść. Powieść, która miała miesiąc temu premierę w Czechach, powieść Národní třída, czyli Aleja Narodowa. Dla tych z Państwa, którzy mogą nie wiedzieć, Národní třída jest takim miejscem dla aksamitnej rewolucji czechosłowackiej, trochę jak takim bardzo symbolicznym miejscem, można je porównać, nie wiem, ze Stocznią Gdańską na przykład w Polsce. To było miejsce olbrzymich demonstracji, demonstracji z kluczami, gdzie ludzie dzwonili kluczami, żeby wyrazić swój sprzeciw wobec reżimu komunistycznego.
To je pravda. A ten žurek, to je totiž dárek, jo, ta termoska, česky termos, polsky teda, obědový, tak to je pro moji mámu, protože my máme v Čechách, já jsem z Podkrkonoší, z druhé strany Krkonoš, a my tam vaříme polévku, která se jmenuje kyselou.
I ten termos właściwie to będzie prezent, czy część prezentu dla mojej mamy. Otóż ja jestem spod Karkonoszy, z drugiej strony Karkonoszy, moglibyśmy powiedzieć tutaj. I my tam gotujemy bardzo podobną zupę do żurku. Zupa ta nazywa się kiselo.
Jo, ona je taky taková kyselá, prostě taková jako a základ, ty polívky mají stejný základ, jo. A já rád vařím a tak jako zajímá mě ta Evropa, jak se jako propojuje, jak i ta kuchyně, jo. Třeba teď mám takovou teorii o knedlících, kde se všude jedí, jsem si zjišťoval, kde všude se jedí ještě knedlíky ve střední Evropě, nebo prostě ještě ty klöse, a vy tady taky to máte, že jo, ty klusky.
I tak jak interesuje mnie Europa i interesuje mnie ta Europa Środkowa i sprawdzam, co się gdzie je, to tak jak zupa kiselo jest podobna do żurku tym, że jest właśnie kwaśna i że robi się ją w podobny sposób, to tak ostatnio się zaczęłam interesować knedlami i knedlikami też czeskimi, które są takie bardziej podobne do pampuchów, gotowane na parze i obserwuję właśnie, w jak wielu miejscach je się to samo.
Jo, že, a ten žurek, my totiž to kyselo se jí jenom v těch Krkonoších. A já jsem slíbil mojí mamince, že ji přivezu žurek, aby ho ochutnala, protože já ho mám skutečně rád a dneska jsem byl úplně v šoku, my vždycky, když jsme v Krakově taky, ale ve Vroclavi nebo ve Varšavě, kamkoliv, tak vždycky já se ptám, kde je nejbližší mléčný bar. A tady mám jeden oblíbený, tam u univerzity, který tady všichni znáte, a tam už jsem byl třeba 50krát a dneska neměli žurek a já jsem byl úplně strašně z toho smutný, protože jsem tam ještě vedl mého německého kamaráda, který tady bude číst poté, Martina Beckera, řekl jsem, uvidíš, to si musíš dát, to neznáš, to je zázrak úplně.
Tak moja mama właśnie też zawsze gotuje kiselo, a ja żurek bardzo lubię, chciałem właśnie jej zawieźć trochę do spróbowania. Ja naprawdę za każdym razem, jak jestem w Polsce, czy we Wrocławiu, w Krakowie, czy w Warszawie, to zawsze uwielbiam chodzić do barów mlecznych i pierwsze, co zrobiłem, jak przyjechałem do Wrocławia, to poszedłem do baru mlecznego uniwersyteckiego, który wszyscy Państwo tutaj na pewno bardzo dobrze znacie. Dodam, że chodzi o bar Miś. I nie mieli żurku dzisiaj i byłem <laughs> bardzo rozczarowany, to też dodam, że zjadł ogórkową i też był zadowolony.
Taková malá katastrofa to teda.
Taka <laughs> kompletna mała katastrofa przy wizycie w Polsce, zatem
No, takže Martin Becker, ten můj německý kamarád, který bude číst po mně, tady skvělý německý autor, tak jsem mu slíbil, že to musíme dneska večer si dát.
zabrałem też do Misia swojego przyjaciela Martina Beckera, który będzie miał spotkanie tutaj po mnie. Mówiłem, jaki to jest cud i o to większe było rozczarowanie, że tam tego żurka nie było, więc będziemy musieli to dzisiaj wieczorem spróbować. Ja może tylko dodam jeszcze, Martin Becker nie jest tylko przyjacielem, ale też jest współpracownikiem Jarosława Rudisza. Same prozy Jaroslav Rudiš pisze sam jako autor, ale inne formy literackie i okołoliterackie, scenariusze filmowe po niemiecku, czy audycje radiowe i sztuki teatralne w języku niemieckim pisze właśnie z Martinem Beckerem. Z kolei sztuki teatralne w języku czeskim pisze z przyjacielem jeszcze z dzieciństwa, z Petrem Pichą. Komiks Alois Nebel, oczywiście, o którym Państwo być może słyszeli dzięki jego polskiemu wydaniu. Tak, to jest Alois Nebel. Lub może słyszeli Państwo o filmie animowanym, pełnometrażowym, który zyskał Europejską Nagrodę Filmową w zeszłym roku za najlepszy europejski film animowany. Tworzy razem z Jaromirem 99, plastykiem, muzykiem z kapeli Prisis. Jaroslav Rudiš nie jest generalnie egoistą, jeżeli <laughs> chodzi o...
Ne, mě to baví spolupracovat s jinými lidmi, jako že to je, chodíte do těch hospod, povídáte si o těch problémech, o ženských, o jídle, vyměňujeme si s těmi kamarády vždycky kuchařský recepty, je to taková jako, ne místovky, ale i kuchařský recepty.
Ja bardzo lubię współpracować z ludźmi, a właśnie musimy przecież chodzić do tych knajp, rozmawiać o problemach, o kobietach, wymieniać się przepisami na najlepsze jedzenie. Ja, szczerze mówiąc, ja się nie dziwię, że Jarosław Rudiš tak <laughs> często pracuje z ludźmi i ta praca jest równie owocna i równie ciekawa jak rzeczy, które sam robi, bo niech Państwa nie zmyli ta lekko hitlerowska grzywka będąca znakiem rozpoznawczym Jarosława Rudisza od 10 lat. Jest to jeden z najbardziej miłych ludzi, jakich ja w swoim życiu poznałam.
Ježiš.
Nie, naprawdę.
To jsi mě ještě nepoznal z té temné stránky.
<laughs> Jeszcze nie poznałam tej mrocznej strony, ale
Určitě tady bude nějaký noční bar, a tam budeme ve 6 hodin ráno na pivo.
na pewno znajdzie się jakiś nocny bar i tam o 6 nad ranem.
Protože já jsem vždycky šel, jo, ne, tady je skvělé ještě vlastně, kde jsme skončili minule, to je neuvěřitelné místo, Český ráj, ta hospoda.
To <laughs> jeszcze jedno świetne miejsce, gdzie skończyliśmy w tamtym roku imprezę w nocy i to jest knajpa Czeski Raj.
To bylo...
On jest pod wiaduktem, leją tam czeskie piwo.
Ano, ale hudba tam hráli norský death metal, nebo black metal, to mi přišlo...
<laughs> Muzyka, która tam leci, to jest zawsze jakiś skandynawski death metal.
Jo, to mi přišlo takový zajímavý konflikt, jo, to český pivo, ten český ráj, ty představy a teď jako ty, no.
Wydało mi się to takie wewnętrznie sprzeczne, że tu czeskie piwo z jednej strony, a z drugiej strony skandynawski death metal, ale ja myślę, że to jest właśnie, to jest coś w tym, koniec punków w Helsinkach nie jest o Helsinkach, napisana książka przez Czechach.
Ale možná by... Já si myslím právě, no. Já si myslím právě, že ten Helsinki jsou vlastně bar, jo, kde se ten román odehrává. Helsinki jsou bar někde v Německu a Možná by to mohl být ten český ráj vlastně tady trochu.
Że Helsinki, ta powieść nie odgrywa się w Helsinkach. Helsinki to jest nazwa baru gdzieś we wschodnich Niemczech i być może właśnie czeski raj jest trochę tak jak Helsinki.
No a já jsem ten román, hodně lidí si, proto já si myslím, že to je třeba jediný důvod, proč ten román vyšel finsky, jo,
Wydaje mi się, że też to jest jedyny powód, dla którego ta powieść wyszła w Finlandii.
že tam je konec punku v Helsinkách.
Tylko dlatego, że w tytule jest Koniec punku w Helsinkach.
No, já jsem tam byl někdy před 3 lety na literárním festivalu a setkal jsem se tam s lektorkou, takovou krásnou skandinávskou, 1,95 m vysokou blondinou.
Byłem tam 3 lata temu na festiwalu literackim i spotkałem tam właśnie taką piękną Skandynawkę, wysoką, 1,95 m, blondynkę.
Jo, a ona právě, jeden finský překladatel po leta, strašně se mu ta knížka líbila a přeložil asi 50 stránek jen tak.
I jednemu fińskiemu tłumaczowi z języka czeskiego książka bardzo się podobała i przygotował 50-stronicową próbkę.
No a já jsem se s ní sešel a on teda, že by to vydali, takové větší nakladatelství vlastně.
To takie większe wydawnictwo w Finlandii. Spotkałem się z tą dziewczyną, ona pracowała w tym wydawnictwie i powiedziała, że oni to chętnie wydali.
A já to teď můžu říct anglicky, to je taková úplně jednoduchá angličtina, já jinou angličtinu neumím, jak jsme spolu komunikovali.
To ja teraz powiem po angielsku, jak żeśmy ze sobą rozmawiali, jest taka zupełnie prosty język angielski, ja innego nawet nie znam.
Jo, takže, so she told me, Jaroslav, with this title, The End of Punk in Helsinki, Konec punku v Helsinkách, that's a great title, we sell everything, we sell everything.
Super, to sprzedamy wszystko.
No, a já jsem se jí zeptal, I asked her, a četla jste to, to není o finských pankáčích, jo?
A ja spytałem, czytała to pani? To nie jest o fińskich punkach.
To je jako, to je punk středoevropský, jo.
To jest o środkowoeuropejskim punku.
Jo, český, německý, v Polsku tomu budou rozumět,
Czeskim, niemieckim, w Polsce będzie to zrozumiałe, na Węgrzech, w Austrii.
jo, nebo v Maďarsku, v Rakousku někde, jo. A ona říkala, I read just one page, but I like it.
Ona powiedziała, przeczytałam tylko jedną stronę, ale podoba mi się.
I like your sense of humor. A já jsem říkal, ale ta knížka, ona je spíš smutná než vtipná.
Ja lubię twoje poczucie humoru, ja tak się zastanawiam, a ta książka przecież ona jest raczej taka smutna, a nie wesoła.
Ona je tam trochu je vtipná, no.
Znaczy oczywiście też jest troszkę zabawna, ale...
Jo, ale no, to nevadilo, tak to vydalo to nakladatelství a já jsem to pak hledal a nevyšla jediná recenze na tu knihu, úplně zapadla.
A to wydawnictwo wydało Koniec punku w Helsinkach i potem, tak jak szperałem w internecie, nie pojawiła się ani jedna recenzja tej książki.
A tahle ta krásná lektorka už v tom nakladatelství nepracuje, takže
<laughs> A i ta piękna, piękna lektorka już nie pracuje w tym wydawnictwie.
já doufám, že ji nevyhodili kvůli tomu,
Mam nadzieję, że jej nie wyrzucili dlatego,
že jsem dostal, že tu knížku koupili a pak nic neprodali.
że kupili tę książkę, a potem nic nie sprzedali.
Takže možná se s ní zatápí někde v zimě v sauně tam ve Finsku.
Może gdzieś jeszcze jest <laughs> Może gdzieś w Finlandii pali się tę książkę na podpał w saunach, tak żeby nie było zimno.
No. Ale zajímavé je třeba ve Francii se prodávala dobře a měla tam spoustu recenzí.
Ale to ciekawe, no bo na przykład we Francji się dobrze sprzedawała, miałam bardzo dużo recenzji.
A jsem moc opravdu rád, že tahle knížka vlastně zatím má velký ohlas i v Polsku.
I bardzo się cieszę, że na razie ta książka ma bardzo dużo reakcji w Polsce. Ja tylko dodam, że premiera tej książki odbywała się na targach w Warszawie, więc mimo tego, że wydawnictwo Czeskie Klimaty jest wydawnictwem z Wrocławia, to mimo wszystko do Warszawy media, <laughs> wywiady.
To je jako, že musíš v Čechách do Prahy vždycky.
No tak samo jak w Czechach człowiek musi do Pragi, ale mam nadzieję, że widzieli Państwo chociaż część tych wywiadów czy recenzji, które się pojawiały w Polityce, w Wproście, czy rozmowy w Wysokich Obcasach, gdzie Jaroslav Rudiš był w męskiej końcówce.
To tutaj też pan spotkał piękną blondynkę?
Ano, to byla taková velmi, velmi chytrá dívka.
Z wydawnictwa?
Z vydavnictva ne, no, jo, tady je, tady je takový strašně zajímavý chlap, že jo, jako.
<laughs> Tutaj jest taki jeden bardzo, bardzo ciekawy facet.
Bardzo ciekawy. Ve vydavnictvu tady Marcin a ten se rozhodl, že bude vydávat v Polsku ve velkém českou literaturu a
To właśnie Marcin Skrawka zadecydował, że postanowił taki kaprys, że będzie wydawał czeską literaturę w Polsce.
tak já doufám, že na ní neskrachuje teda, že
Mam nadzieję, <laughs> że nie zbankrutuje na tej czeskiej literaturze, bo potem będzie musiał się przerzucić na sprzedawanie czeskiego piwa.
aby pak nemusel prodávat jenom český pivo třeba. Jo, což je možná výnosnější biznis teda, než vydávat knihu.
Co być może można na tym lepiej zarobić niż na sprzedaży książek.
Ale ne, já mám moc fakt radost z té knížky, protože ona je sice taková jako česko-německá, ale zrovna mně se dneska jsem tady dělal rozhovor v rádiu Wrocław a přesně jsem vysvětloval, že ten příběh je ale jako středoevropský, že mě na té literatuře vždycky zajímají i na polské literatuře, kterou čtu, to, co vypovídá o té celé, i když se jakoby ten příběh třeba odehrává v Polsku, nebo v Čechách, nebo v Německu, tak stejně vypovídají o těch našich problémech, které jsou vlastně strašně podobné.
Mnie to też bardzo cieszy.
A stejný.
Dzisiaj byliśmy na rozmowie w Polskim Radiu tutaj we Wrocławiu i padło tam pytanie o to, dlaczego ta książka akurat została napisana o Polsce. No to właściwie nie było pytanie, tylko to była taka refleksja nad tym, że w recenzjach często pojawiała się informacja, że dlaczego takiej książki nikt nie napisał o Polsce, tak? Nie napisał tego o polskich punkach, którzy dorastali w latach 80. I odpowiedź brzmiała, że bardziej interesuje mnie właściwie to, co uniwersalne. W końcu ta książka odbywa się w Czechach, akcja toczy się w Czechach i we wschodnich Niemczech, ale interesuje mnie bardziej to, co jest dla nas wszystkich wspólne.
A ta knížka má dvě dějové roviny, hlavní dvě, vlastně jsou tři, ale dvě dějové roviny, jedna se odehrává jakoby v Německu, jedna v Česku, jsou propojený. A je vlastně jednoduše bych řekl o tom, co byl punk v 80. letech, ale možná to ještě jako spíš o konci mládí, jo. Jak říká Jurij Andruchovič, který tu knížku čet ukrajinsky.
Być może ta książka dzieli się na takie dwie części, właściwie dwie historie się tam przeplatają, jedna ze wschodnich Niemiec, współczesnych wschodnich Niemiec, jedna z Czechosłowacji. I być może ta książka jest trochę o punku i o tym, co się stało z punkiem, ale być może tak też, jak zauważył Jurij Andruchowicz, który czytał tę książkę po ukraińsku, jest to również książka o końcu młodości.
To mám, to je možná nejvíc, opravdu možná on jako říká, hele, já to není myslím o tom punku, ale spíš o tom mládí a o tom smutku, který jako přijde potom, když to mládí jako je pryč a zbudou ti jenom jako ty vzpomínky.
I być może to jest właśnie to, co jest najważniejsze w tej książce, że nie opowiada tyle o samym punku, co o utraconej młodości, która kiedy odejdzie i nagle sobie uświadomimy, że już jest za nami i pozostają nam tylko jej wspomnienia.
A ještě